Siemano, dzisiaj trening, techniczna jazda, nie szybka, średnia, raczej taka długodystansowa. Kilka serii, po jakieś dwadzieścia minut jazdy, jakaś przerwa. Latem na schodzenie paska, teraz na odpoczynek, bo paseczek dzisiaj to pięknie, sześćdziesiąt pięć, myślę, że siedemdziesiąt stopni nie przekroczył, tak jak zerkałem, ale dużo, dużo nie ma temperatury. Także dzisiaj technicznie na legalnym terenie, stara żwirownia, fajne miejsce, można jeździć, trenować. Tym, którzy jeżdżą turystycznie, się nudzi, raz, drugi, trzeci przyjadą, rozumiem im, bo co tu robić? Zobaczyli, podziwiali, zdjęcia zrobili i co dalej robić? Ale jak ktoś chce trenować, to powiem wam, że jest petarda. Mistrzostwo świata, jestem zadowolony, że mam blisko siebie taki teren. Powinno być ich więcej w Polsce, ale to już wiadomo, długi temat. Także ja tu przyjeżdżam prawie co wyjazd, bym tu z pięćdziesiąt razy albo więcej i cały czas, cały czas treningi robię. Co jakiś czas jakieś nowe uklepię sobie ścieżki w lesie. Eee, no co, jak chcecie trenować techniczną jazdę, nie super szybką, taką jak, eee, jak Orlen Race, jak e, Baja, to tam się zapierdziela. Tam rację bytu mają scramblery, szybkie kłady. Natomiast ja nie, nie, nie lubię za szybko jeździć. Czasem się zdarza, czasem się przyciśnie, ale ogólnie taka typowa szybka jazda nie dla mnie i nie dla takiego Chińczyka, moim zdaniem, ale to tylko moje zdanie. Możecie tam zamykać liczniki jak chcecie i każdy robi co chce. E, mnie bardziej e, jara, podoba mi się taka jazda techniczna, długa technika, pokonywanie setek, może nawet tysięcy zakrętów przez te pięć godzin, bo ostatnio na hucie jeździliśmy pięć godzin. No i to jest fajne. Eee, żeby się przygotować, no to, no to jest wiele czynników, ale na pewno musicie trenować sobie, nie tylko jeździć w kółko, tylko myśleć, co chcecie zrobić, wymyślać sobie w głowie jakieś traski, jakieś podjazdy, trawersy, wychylać się, patrzeć, sprawdzać możliwości kłada, kiedy, kiedy już się gdzieś tam odrywa, jak nie czujecie się pewnie. Ja czasem schodzę taki łatwy gdzieś tam w lesie przez chwilę przejazd, który tyle razy robiłem, ale no dzisiaj zajdę, potrenuję szybkie schodzenie, szybkie wchodzenie. Może i dzisiaj szybko też nie było, bo mi się w ogóle nie śpieszy się takie techniczne przejazdy, ale, ale wymyślajcie sobie jakieś tam challenge i róbcie je powoli. No i w zależności gdzie będziecie trenować, no to musicie odpowiednie, e, już nawet nie powiem, że odpowiednie opony, bo sam dopiero je niedawno zakupiłem, a na oryginalnych jeździłem i dalej uważam, że oryginalne Q J-owskie opony C S T Atrak są bardzo dobre, naprawdę są bardzo dobre. Nawet od tych w niektórych elementach lepsze, ogólnie jako całość tam są gorsze od tych, ale jeszcze zależy, co kto chce robić. To są B K T W dwieście siedem, bardzo dobre techniczne opony. I uwaga, już to gdzieś tam mówiłem na filmikach, cztery, cały komplet opon z felgami, cztery sztuki, Od oryginalnych to jest szesnaście kilo różnicy, po czt-, mniej więcej cztery kilo na sztuce. Także szesnaście kilo. Zobaczcie, zmieniam, zmieniłem felgi i opony i to jest szesnaście kilo. W wadze kłada to nie ma większej różnicy, ale w takiej technicznej lekkości jazdy tych kół, no to jest fajne, bardzo fajne. Z tym, że ja nisko ciśnienie upuszczam. Teraz mam zero trzydzieści pięć z przodu, zero trzydzieści z tyłu. E, no to i tak te, te przednie koło trzeba uważać, że jak szybko pokonacie jakiś tam, e, jakiś zakręt wolny na jakiś tam, wiadomo, w trzy D, pięć D, w tych wszystkich górkach, e, co chwila jakaś zmiana terenu, to często te koło przednie, bo to jest ostre, chce się zblokować i po prostu wam wyrwie i możecie przekoziołkować. Dlatego zawsze te przednie koła trochę mniej trzeba skręcać, delikatniej, narzucać je tak. No i ja troszkę więcej powietrza pompuję w te przednie opony. Może nie, nie dużo więcej, bo to zero cztery, ale, ale troszkę więcej, wtedy jest łatwiejsza sterowność, bo są bardzo agresywne po bokach. Ogólnie są super, ale ta agresywność powoduje to, że, że potrafi ta opona zostać, tym bardziej jak jest miękka. A na taką pogodę dzisiaj i na piasek też, też musi być miękka, jest super, ta opona się w lesie a, sprawuje, także jakieś podstawy ciśnienia w oponach sobie wregulujcie, ustawcie sobie wysokość zawieszenia, eee, wyregulujcie sobie twardość. Ja jeżdżę na średnio, ja sobie porobiłem, pewnie kiedyś pokazywałem. Zobaczcie, ja tam mam takie znaczenia, żeby na szybko po prostu schodzę z quada. W dziesięć sekund jestem w stanie całego quada przestawić. W zależności co mi potrzeba, tylko klik, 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 dookoła dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sekund. Jak mi się śpieszy i, e, i diametralnie zmieniam sztywność quada. Testuję różne ustawienia z przodu, bardziej miękko z tyłu, twardziej trochę. E, ale ogólnie średnio lub twardo st-, staram się stosować. Jakbym pojechał sobie tak typowo turystycznie pojeździć, to bym sobie go na bardzo miękko zrobił. No ale jedna, jedna taka uwaga, bo ze dwa rajdy, co najmniej jeden przejechałem na twardym, no to nie, na betonowaniu go to na dłuższą jazdę to nie da rady. Ja go betonuję na jakichś podjazdach i tak dalej. Mocnych podjazdach, jak chcę czasem na żwirowni albo coś tam pokręcić, no to wtedy jest mało komfortowo, ale on się super trzyma. A tak średnio, średnio jest najlepiej, bo przy dłuższej jeździe, e, gdzieś nie pamiętam już na którym, jak miałem na twardo pierwsze dwie i pół godziny, to mnie tak wytrząchało. Tragedia po prostu. Już fizycznie jestem bardzo dobrze przygotowany, ale już, e, naprawdę było bardzo ciężko. Potem jak ustawiłem, to w ogóle inna jazda była, tak? Może troszkę bardziej się wychylał, ale to wystarczy deczko zwolnić. E, tak jak też mówiłem, co z tego, że dwadzieścia zakrętów pokonacie o sekundę czy dwie szybciej, ale tak na takim ryzyku, może nie ryzyku jakiejś tam wielkiej krzywdy, bo to nie te prędkości przy tych technikach, ale jakieś tam wypadnięcia z trasy. Ja tak miałem ostatnio. dwadzieścia zakrętów pięknie, szybko. Mówię, o, jestem trochę do przodu, no to tam ile? Ile sekund do przodu, tak? A na dwudziestym pierwszym koło mi przednie wyjechało w prawo, na takim górce, piasek oczywiście miałki, rozwalony ten piach, taki pył, co jest po bokach zawsze wymułany, on w ogóle nie ma trakcji, zero. No i zanim wróciłem na tor, a byłem tylko pół metra od niego, no to minęło jakieś trzydzieści albo więcej sekund. I całe te wszystkie szybsze zakręty wcześniej poszły psu w dupę. Także jak ktoś chce gdzieś tam sobie próbować rajdować, to sobie sam własną technikę musi każdy wypracować. Ja też jestem początkujący amator w tej dyscyplinie sportu, bo w sporcie to kupę czasu. No i też jakoś tam sobie metodykę i taktykę zarzucam. Ale na pewno to nie jest prędkość i szybkość w tych rajdach, nie? Także wrzucę jakiś filmik z treningu. Szybko nie będzie, ale bardziej technicznie. Trzymajcie się. Pozdro grupo.
Jest i drzewo!
Mój siad. Uhu. Ale siedzi. Patrzcie jak się... Uh. Ciężko jest zmienić nawet bieg. Nie ma się za co złapać. Uh. Och, mordę. Dobrze, że uchwyty mam. Mamy R.
Spróbujemy jeszcze raz. Normalnie trzeba by było zawrócić i pojechać gdzie indziej, ale spróbujemy. Lewą stroną bardziej się może wsuniemy, może nie wsuniemy. Jak ruszymy. Udało się. Tam. Pozdro.